Oprócz tego w pudełku jeszcze jest drugie wieko, dwie książeczki instruktażowe, ładowarka i tutaj gdzieś musi być kabel. Tutaj gdzieś jest kabel do ładowania. Dobra, nieważne. No i w każdym razie tak wygląda już ten Nexus po wyciągnięciu. Czyli tutaj jeszcze raz jest kamera. Tu. Tu jest kamera. jeden przecinek dwa megapiksela. Tutaj macie tego, nie? Przycisk do kontroli mocy i przycisk do kontroli dźwięku, głośności dźwięku. No. Tutaj macie jakieś jeszcze porty, co nie? No i z tyłu macie kurwa ten. Z tyłu macie <laughs> kamerę razem z flashem, kurwa. I ta mała dziurka pod kamerą to jest mikrofon, nie? Tu, i ta mała dziurka. No i tak to wszystko wygląda. Nexus oczywiście, Samsung tutaj, nie? Także wszystko jest. Wszystko jest tak jak trzeba. No, zapłacone, dostarczone.